Okej, cześć. Tutaj czter, czwarty odcinek. Dzi
Nie się chyba.
pierwszy odcinek. Dzisiaj zagramy P, P Z-em, P Z-em czwórką H i zaczynamy bitwę. W drugim odcinku będę wam opowiadać o, o całej grze. Okej, jak zauważyliście, koszmarna bitwa mi się przytrafiła i mo może przeżyję tą bitwę albo nie, ale trzymajcie kciuki, żeby przeżył i za filmik. Za długi ten filmik to nie będzie trwał. Maksymalnie pięć, mogę nakręcić do piętnastu minut. Ale każdy odcinek będzie codziennie albo co tydzień. Okej, już się zaczęła bitwa, to po, albo pojadę pie, pie, dru, drugim punktem, pierwszy, pierwszy, trzecim punktem, albo pojadę drugim punktem, albo pierwszym punktem. Jak ja wybieram, to, to pierwszy punkt pojedziemy. Jak widzicie też ten czołg to za dobry nie jest w tej bitwie, to mało jest prawdopodobne, żeby on przeżył, ale jak przeżyję tą bitwę i będzie zwycięstwo w pierwszym odcinku, to może w każdym odcinku, co każdy odcinek może być zwycięstwo i, i porażka. Wiem, że lubicie oglądać takich z potężnymi, bogatych, z potężnymi czołgami i z, bo, i z te, takich, co już prawie całe World of Tanks przeszło, ale ja nie chciałem, nie wiedziałem, nie ch chciałem wcześniej po prostu nakręcać filmiki. Więc jeszcze po, będę pokazywać inne czołgi, tylko dwa czołgi w jednym odcinku będę pokazywać i co każdy odcinek będzie też takie, będą też takie odcinki, co będę grać z innymi graczami, na przykład z Komandosem dziewięć Sebą i z Hubertem jeden dwa trzy i może będzie też z innych gier, na przykład z World of Warplanes, Call of Duty Black Ops, Call of Duty cztery Modern Warfare i, i, i rzadko z Battlefielda.
Zachęcam do zapraszać
Okej, jak właśnie przed chwilą mój kolega powiedział, to trochę to nie jest prawdziwy film, bo też tam używano game moda, ale to chyba nie będzie wam szkodzić, to po, po tej bitwie pokażę wam niektóre moje czołgi odblokowane. Wiem, że z, i z Wielkiej Brytanii jestem najlepszy, bo po prostu mam tam, tam ósmego, jednego ciężkiego tira czarmowony, którego jeszcze nie kupiłem, ale już tutaj mam małe szanse na przeżycie, więc to jest cud, że nic, nic nie, dos, nic mi nie zabrało przez Tigera jeden, to albo mogę przeżyć, jak mówiłem, to może przeż- będzie zwycięstwo albo porażka, ale może będzie zwycięstwo. Za, a za dużo, za dużo pieniążków to ja nie mam, jak widzieliście. To albo be, be, będą też takie odcinki, co mo, mogę, mogę przeżywać, albo bo nie przeżywać, albo mogą być też takie odcinki, co będę miał duże tiery, ale to dopiero będzie za miesiąc. Wiem, że najpo, z najpotężniejszym graczem, czym, którym będę nakręcać czasami filmiki, to Komando z dziewięć Seba. I zaraz spróbuję tutaj pojechać albo wycofać się, lepiej wolę wycofać się, jak dla was myślę. I zobaczymy, jak tam, jak tam idzie. I zobaczymy, czy, czy naprawdę Is potrzebuje pomocy. Jak tak, to myślę, że chyba nie, albo tak. Ale jak widzę, to na razie tak. To na razie tak. I teraz no, prawie został roz... I już w pierwszym odcinku będzie zwycięstwo, więc i przeżyję to. A z A T siedem to mogę mieć wielkie problemy, bo jak wiecie, to za to, to, to jest potężny czołg. To mam, mogę teraz właśnie de... I został mi ostatni strzał, żeby ja został rozwalony, więc zobaczmy, jakie tam czołgi są, to Trafił już po mnie, zobaczymy, jak tam u reszty drużyny leci. Leopard, u Leoparda to trochę kwas, kwas, trochę nieźle, nieźle. Może teraz zostać rozwalony i rozwali, ale okazało się, że przeżył, więc albo będzie w tej bitwie zwycię będzie zwycięstwo w pierwszym odcinku i jak K W osiemdziesiąt pięć to ma, to trochę ma słabsze działo, ale nic to nie szkodzi. I będzie, albo możemy wygrać za zniszczenie wszystkich wrogich czołgów, albo za zdobycie bazy. Ale myślę, że za zdobycie bazy to będziemy wygrane. Albo nie, al, tak, albo za zniszczenie czołgów, jak mówiłem, albo za zniszczenie czołgów, albo za, za opanowanie bazy. Ale myślę, że za zniszczenie czołgów możemy wygrać. Właśnie teraz atakujemy Panthera i Dead za pomocą naszego działa. Jak widzicie, potężne było. No, jak będą, będą też te, takie odcinki, co będę grać działami i z innymi, i z kolegami. I będziemy też walczyć. Okej. Pierwsza bitwa, w pierwszym odcinku to zwycięstwo. Teraz pogramy trzecim tierem. Jeszcze tym czołgiem powiem wam, powiem wam, że jeszcze nim nie grałem, więc zobaczymy, czy on jest tak dobry, czy słaby, choć myślę, że dobry. Na razie w tym, w tym czołgu, jako pierwsza moja bitwa tym czołgiem, to nawet nie jest aż tak najgorzej jak dla mnie. I ma, oni mają słabsze działa samobieżne, my mamy lepsze, to nie będę za dużo gadał, powiem wam. Za dużo nie będę gadał, choć trochę nie zdążę za nakręcanie filmiku, bo jeszcze za dużo filmiki pierwszy raz to nie nakręcałem, to mój pierwszy filmik. Więc może być trochę gadania, gadania, ale ty, to będzie, będzie tylko o dwie bitwy albo, albo trzy bitwy w, każ- w ciągu każdego odcinka.
Będą dwie bitwy w każdym odcinku. To jest, będę wrzucać go na YouTube, a te dźwięki, które was, was niepokoją, to są dźwięki, bo jeszcze kolega chce słuchać, jak ja nagrywam filmik. I jeszcze będę go wsadzać na YouTube, to jak nie będzie, jak będzie dla was nudny, nudny, to postaram się zrobić mniej nudniejsze. O kurczę, jak widzicie, z P Z jeden C mam małe szanse, bo ma, mam małe szanse, bo albo mogę, kolej, kolejne będzie zwycięstwo, albo będzie, ale myślę, że chyba nie będzie, nie, nie, że w tym, w tym, w tej bitwie może przeżyję, albo nie. Ale jak widzicie, to nie przeżyję na bank, bo już mam gąsienicę zerwaną, a oni i za dużo czołgów mnie atakowało. P Z jeden C to u nas może nie, nieźle on nawala i ten, ten P Z jeden C to trochę słabszy jest, to kiepsko be, u niego będzie. T L T P to nawet dobry czołg, tylko że słaby działo. Szybki, szybki, ma dobre działo, dobra wieża, ale okropnie słaby pancerz. No. Więc po tej bitwie będzie już koniec pierwszego odcinka i zobaczymy, czy ke, czy jacy u nas, czy, czy be, będą dla mnie żarty, czy nie. Choć myślę, że tak, bo nawet drugie tiery niektóre żyją. Na przykład Medium dwa, T osiemnaście, Chrysler trójka, więc niektórzy u nas mogą przetrwać tę bitwę, a niektórzy mogą nie przetrwać. Tak jak teraz zostały u nas tylko dwa drugie tiery, myślę, że przetrwają one. I u nas w tym odcinku to są żarty, bo działo samobieżne jest teraźniejszym bossem, ale jak nie, ale myślę, że będzie zwycięstwo i tak będzie może. Więc trzymajcie kciuki w górę, żeby na, w tym odcinku, bo dopiero od piątego odcinka oceniajcie, ok? Bo nie chcę mieć już na pierwszym filmiku kciuki w dół.
I jak widzicie, może być, będzie, po, mo, będzie porażka w drugiej bitwie, więc o każdą bitwę będzie albo zwycięstwo, albo porażka. Okej, w, te, w tej bitwie to będzie porażka i za dużo kredytu i pieniążków nie dostanę, choć nie, nic nie będę mógł sobie odblokować. Tak jak wiedziałam, że nic nie będę mógł sobie odblokować, więc zobaczymy, co to możemy. Nic. Nic po prostu. I naprawiamy. A wczoraj, kiedy jeszcze wczoraj go zdobyłem, zapomniałem ustawić automatyczne naprawianie. Dobrze. Czekaj, nakręcam filmik nadal. Tak, już będzie koniec filmiku. Cześć, pa.